Autoprezentacja.
Mam na imię Monika.
JobHydePark jako produkt Biura Pośrednictwa Pracy arbeitCH jest pierwszym i jedynym w swoim rodzaju zbiorem wizytówek multimedialnych pracowników różnych narodowości, które w połączeniu z uzupełnionym profilem kandydata są nieustannie prezentowane zainteresowanym pracodawcom.
Hallo, ich bin Georg, ich bin Industriekaufmann und Versicherungsfachmann.
Mam na imię Helena, z zawodu jestem dziennikarzem radiowym.
Wizytówka multimedialna jest trwającą maksymalnie 2 minuty prezentacją, nagrywaną przez pracownika według podzielonego na 6 części scenariusza. Dobrze nagrana wizytówka ma na celu wyróżnienie Twojego profilu spośród pozostałych kontrkandydatów i jak najatrakcyjniejsze zaprezentowanie Cię pracodawcy.
Ukończyłam Salezjańskie Liceum Ogólnokształcące.
War mehrere Jahre tätig als Personaldisponent und Vertriebsmitarbeiter.
Dodatkowe kursy i szkolenia, jakie zdobyłam, to język angielski w stopniu zaawansowanym oraz język niemiecki również w stopniu zaawansowanym.
Aby sprawnie nagrać wizytówkę multimedialną, należy skorzystać ze specjalnie przygotowanego przez arbeitCH i podzielonego na 6 części tematycznych scenariusza. Jego części to autoprezentacja, kompetencje, doświadczenie, edukacja, samoocena, motywacja, oczekiwania oraz o sobie samym. Aby zrobić to z głową, skorzystaj z aktualnego CV.
Ein neuer Arbeitgeber sollte sich für mich entscheiden, weil ich den gewissen Biss für den Vertrieb mitbringe und dabei stets freundlich zu meinen Kunden bin.
Jeśli chodzi o cechy pozytywne mojego charakteru, to dyscyplina oraz kreatywność.
Potrafię pracować z dziećmi, sprawia mi to wielką przyjemność.
Wizytówki są nagrywane samodzielnie przez kandydata bezpośrednio na serwerze i przed publikacją trafiają do weryfikacji przez pracownika pośrednictwa pracy arbeitCH. Samo nagranie wizytówki jest bardzo proste i odbywa się bez konieczności instalacji dodatkowych programów przy pomocy komputera z kamerą internetową bądź urządzeń mobilnych takich jak tablet czy smartfon.
Chcę związać się z pracodawcą na dłuższy okres czasu, oczekując od niego godnych warunków finansowych.
Chcę się dalej kształcić, podjęłam studia podyplomowe na kierunku menadżer.
Meine Gehaltsvorstellungen liegen bei etwa 75.000 bis 80.000 Schweizer Franken im Jahr.
Kanałami dystrybucji wizytówek multimedialnych są strony www Pośrednictwa Pracy arbeitCH oraz kanał na YouTubie. Dodatkowo po wypełnieniu przez Ciebie profilu będziemy mogli łączyć Cię automatycznie z ofertami pracy, które odpowiadają Twoim kwalifikacjom oraz oczekiwaniom.
Zum Ausgleich im Alltag habe ich den Basketball für mich entdeckt, da ich ein Teamplayer bin.
Bardzo lubię fotografować.
Często wybieram się na wycieczki górskie.
Zapoznaj się z przygotowanymi przez nas instruktażowymi materiałami wideo i skorzystaj z tej nowej, rewolucyjnej możliwości zaprezentowania się na żywo wielu pracodawcom jednocześnie. Dołącz do międzynarodowej społeczności JobHydePark i znajdź pracę z arbeitCH. Zapraszam!